Witamy, witamy. Dzisiaj w Opolu, na dworcu.
Jak zawsze w niedzielę.
Witamy Anię Bogucką, Akuku. Pewnie część z Was zna Anię. Ania jest poetką, pisze nam piękne komentarze w formie wierszy. Chyba wierszy, nie znam się. Mamy niedzielę, lecimy na giełdę, także Ania nagra naszą giełdę, my kiedyś przyjedziemy do Wrocławia i nagramy giełdę, czy tam targ staroci we Wrocławiu. No, tutaj jeszcze Wam pokażę taką fajną lokomotywkę. Tak po cichu Was zapraszam do Ani na kanał. Ania uciekła tam, o, nagrywa sobie.
Nagrywajcie się nawzajem.
<laughs> Zapraszam Was do Ani na kanał.
A ja
Ania ma niesamowity głos i niesamowicie opowiada o Wrocławiu. E, naprawdę bardzo fajny, bardzo miło się ogląda e, jej produkcję. Kreślarze, dobrze, że złomiarzy nie było.
No ta lokomotywa wygląda świetnie.
Prezent się musi podobać.
No proszę. Myślę, że ona się zorientuje, która dla niej.
Czekaj, jak ona się zorientuje, jak to się otwiera.
Kurde, prezenciki.
Drobiazgi.
Ładny.
A to jest replika, no ale wiem, że do kolekcji może być.
Ładny, ładny kamyczek, piękny. Piękny.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy ślicznie, ładny.
Nie wiem.
O, tułowice.
Ale popękany, szkoda.
No, niestety. A ładny.
Już, już by jechał, nie?
No, ładny. Tylko że już, już widać, nie? Ale niby ma być malowane. To nie jest malowane. Chyba że tak.
Nie, to, to jak kalkomania.
To jest, to jest tak.
Kalkomania.
No tak jakby był zwykły, bo tułowice to są szczególnie że pomalowane rzeczy, prawda? Dziwne, ale jest stempelek.
Ola,
O, do mojej kolekcji.
do twojej kolekcji bierzemy.
To jest ten? Jest fajans, tak, Włocławek. No, to na pewno weźmiemy.
To w jakiej cenie? Cały komplet tutaj, cały ten karton?
A to? Dzięki.
No i kupiliśmy pierwszy zakup dzisiaj za piątalka.
Ja mam wazon. Mam wazon. Będzie pasował do wazonu.
Super.
A mi się nie udało.
A Ani się nie udało, niestety pani nie chce zdekompletować.
Ale ją rozumiem.
No,
No to ja będę to w ręce na razie nosić, bo szkoda wyciągać z woreczka.
proszę bardzo.
A ja mam taki ładny wazon duży do tego.
Hmm.
Dwa ząbki.
Nie, oryginał, co ty? Jaka replika? Oryginał, kobieto, przecież to widać. Gołym okiem.
Coś plusa jest, ale ja nie wiem, czy to jest to wydanie chyba.
Coś dla ciebie, czarownico.
No. To nie jest miotła, ja cię bardzo przepraszam.
<laughs>
Raczej jest wiotła.
Cztery stówki.
Indyjski, no.
Indyjski. No, bardzo fajny. Mamy bagnecik za dwieście pięćdziesiąt złotych.
Coś ty tam wypatrzył.
Białą broń. Co tam, Ola?
No, czekam. Ciągle ja przeglądam.
Czekasz na mnie?
Nie, na ciebie nie.
Aha. Tutaj ma pan kolekcję medali platerowane czystym goldem.
Miałam
No, no to, to drugi kuchenny.
Żyrandole.
Ciekawe. Szkoda, że nie jest w kolorystyce. Innej.
E, mam farby. Aha.
Nagrywam, no. Mów!
No nieśmiała jest.
Nie, nie wstydź się. Mów, pytaj.
Tak, wczoraj mnie moczyło na e, białej, że po prostu głowa mnie boli.
Jeszcze mało ludzi, jest cisza, także fajnie, fajnie się można ponagrywać.
Wziąłem na takiej grupie, bo sam nie mogłem go rozpracować, tego orła.
tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem.
Kurwica.
To dobre, to tylko też szkoda coś wieszać na tym, nie?
Kurica.
To było ozdobne to. Chyba też jest koło. I to też jest chyba koło. Nie, to jest wokół.
Włocławek.
No to.
No proszę.
Popatrz.
No przecież mówiłem, że coś jest. Tak szukasz. <laughs> Przeglądałaś?
A przeglądałam to. No.
No to...
Ja to było.
Tak bywa nieraz. Nie, nie, to nic tłumaczy.
O ile będę biedniejszy?
No, no pasuje.
No dobra, oddychę. Nie będziemy tutaj polemizować.
Hmm.
Dzięki.
Podziękował.
Również. A to? Nie jest tego? Nie, też z koła. Ale gdzieś mam jeszcze, jeszcze gdzieś coś mam. Jeszcze mam jeden karton. Jakieś torby, ale w torbach chyba nie będę miał.
Kurde, ja uciekam. <laughs>
<laughs> Pasuje, nie?
No i w kartonach wazonik z koła. Ładny, ale niestety pęknięty, klejony. O, jaki ładny młyneczek.
A, ciekawy.
Fajny, nie?
No, fajny. Kafe? Bardzo ciekawe.
Bardzo ładny. Skrzynia na monetki. Zamknięta, kluczyk jest taki maleńki. Witamy króla Murano.
To jest byk czy co? Czy baba?
Byczek. Byczek Fernando.
Fajny.
Mm.
Fajny.
Murano też. No ja mówię, dzisiaj jest ładna pogoda. Sreberka czekają na was na polach.
Kurde, a my na
Mhm, a my na giełdzie.
Wy na giełdzie.
giełdzie. No.
Ale jutro też ma być ładnie, także coś się...
Ale
No jutro już ma być za, właśnie takie załamanie pogody, bo na, popadywać troszeczkę. <clears throat>
damy radę.
Damy radę, tak. Zaczynam okienko pogodowe, nie? Tak dwie godziny.
Mhm.
Dwie godziny do czterech i wystarczy.
Ja mówię, tymi filmikami to też e, reklamę mi robicie.
No.
Super.
To ja też zrobię reklamę.
No.
Jakbyście pojechali, to wiesz, za godzinę by padał deszcz. Wiecie jak jest.
No.
A, bo myśmy się widzieli w świetlicy.
Tak.
Tak, ja
Tak.
Aha, pani.
filmowałam i mówiłam, że takie piękne pelikany.
A no, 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 pamiętam, tak, tak.
No, no, dokładnie. A ten umyję i będę... Zmieści mi się chyba pod ekspresem, nie?
Z tego będziesz pić?
No oczywiście, że tak. To jest akurat taka wielkość na kawę, nie?
U.
Bo tam mam taki kufel duży, ale to przesady.
I to duża kawa będzie.
No, <laughs> czy duża kawa. Ładny. Ten to oczywiście muszę go wypucować do zmywarki.
Ania nam przyniosła szczęście. Po prostu dzisiaj, dzisiaj Włocławek się sypie.
Do zmywarki, żeby jak nowy.
Mogę zobaczyć?
Nie tylko.
Ja sobie tylko nagram.
Proszę bardzo.
No, bo myśmy zostawiliśmy tam Murano.
Zakup Ani. O.
Będziemy wracać, to weźmiemy. Ale dwóch powie drogi do...
Taki ładny.
To ja Sławek sfilmuję ciebie, jak ty nagrywasz, nie?
Nie, nie, to nie. To będzie brzydko wyglądało.
Jakieś monety, banknoty też pani ma?
Nie, nie, nie.
Jest taka manierka, jak wykopałem ostatnio.
Jak jest wyraźnie napisane, co to jest, to, <laughs> to wiemy. Ale bardzo mało jest porcelany na przykład angielskiej u nas, nie? Która jest naprawdę ładna.
No to się spodziewałem tak wcześnie ataku.
Ładna. A ja się pytam, a dwie? O, łyżeczka, łyżeczka. Ale ładne te łyżeczki. To też takie inne.
To leciutkie bardzo.
No, to jest aluminium.
Ale takie.
Aluminium. O.
No jak dziewczyny tu wpadną, to godzina nie nasza. Taki ten niebieski trochę blady. Sygnatur nie ma, że to Włocławek.
Hmm.
Ale pewnie jak będzie za kilka złotych, to Ola wyhaczy. W jakiej cenie?
Ciężko pani ceny.
A tego piętnaście złotych.
piętnaście złotych. Mhm.
pięćdziesiąt, no.
Zapytam.
trzydzieści. trzydzieści.
Gdzie jest ta moja Ola? Ola!
Ja nie mogę, cena, bo mi tam wiesz.
Tak.
Wcale nie zielone.
O mnie się nie martw, o mnie się nie martw.
Dobry?
Da, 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 dzień dobry.
Dobra, idziemy do domu.
Ma pan tutaj tyle tego, że nie wiadomo na co patrzeć. <laughs>
Lata ciężkiej pracy to są, proszę pana.
Wierzę, wierzę.
Jak ktoś ma świra, to, to ma.
Świra, czyli pasję. I wszystko na temat. Lecimy, lecimy.
Młyneczek, no.
No, młyneczek fajny. Ten jest ładny. Bardzo ładnie namalowany. Widać, że to jest farbami, nie? Widzisz, jak ładnie widać? Bardzo ładnie.
Jarek, to moje jest.
To piękna złota rama w jakiej cenie? sto dwadzieścia. Drewniana. To jest zapalniczka?
Tak. Wykorzystuję tych, co mają zapałki, bym się...
Tak właśnie myślałem, że to jest
A, bo teraz
To jest okopowa zapalniczka z
pierwszowojenna.
Dziękuję.
pierwszej wojny.
Mhm.
Dobra, podejdę później po te moje to.
No.
Laskę?
No tu masz. Na staro, na starość jak znalazł.
Jeszcze czas. Jeszcze czas na laskę.
Mhm.
Mogę sobie przygruchać, jak chcesz.
Aha, nie, ja chcę kupić drewnianą, a nie. Ty od razu już, ty już myślisz o...
Drewnianą, tak? O te bombonierki miałem zapytać. W jakiej, w jakiej cenach te bomboniery?
Proszę? Bomboniery?
Mhm.
No ta stówkę to po osiemdziesiąt dam.
Hmm.
Ja sobie zobaczę.
Gdzie pan to do, do czego?
Na YouTube'a. Mhm.
Ale bardzo podobne do tego. Kolano mi zaczęło boleć, będzie padać deszcz. Niestety.
Gdzie padać?
Kolano mnie zaczęło boleć.
Mhm.
Także przykro mi.
Tam jest ładny mlecznik, nie?
To jest tułowic. Proszę pana, cała porcelana kosztowałaby cztery tysiące.
Aha.
Tulowic.
Mhm.
To jest to, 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 tulowic i to.
Lata trzydzieste, tak?
Raz, dwa, trzy, te cztery rzeczy.
Mhm. I w jakiej cenie?
czterysta pięćdziesiąt złotych.
sto pięćdziesiąt złotych.
Pan zbiera to?
Nie, ale ktoś będzie oglądał, przyjdzie, kupi.
No. Tulowic, Tulowic. To są lata trzydzieste.
Jakie te są? Widziałeś? Ładnie zrobione. Ona by zesrała się tu, by znalazła. Chociaż na wino wolałabym te. Stanowczo. <laughs> Nawet ma taki dziubek.
No i to będzie dzisiaj ostatnie stoisko, które nagrywamy. Chociaż jeszcze muszę z, u króla Murano zapytać o ceny dla widza, o ceny bombonierek, ale to ja wkleję to wcześniej. I tutaj panią.
Tamta jest ładna. Ciekawe, czy jest włocławek. Tak myślisz? To na samym końcu? Myślisz, że jest włocławek?
Eee...
Tam na końcu?
A?
No.
No nie wiem, chyba nie.
Może być. A ja to
Musisz dookoła iść.
Ale ja nie jestem taka. Jak umiem, to doradzę i ten. Mam oko.
Włocławek? Tak? No to zaraz będziesz taszczyć.
Nie.
Piękna skrzynka.
Ładna, bardzo ładna. Jest taki nietypowy wzór. A dosłownie.
Tu, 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 tu. Ola powinna nagrywać pożegnanie. Ja nagrałem wstęp. No, dobra.
Ja trzymam zakupy.
Zakupy udane. Ola trafiła trochę Włocławka. Ania też coś tam na pamiątkę z Opola.
Ja mleczniczek. Tak.
Także fajnie było. Uciekamy. Pozdrowionka. Trzymajcie się. Miłej niedzieli. Pa.